Cześć, witam Was w Turcji. Dziś ruszę w okolice Alanyi, niedaleko, w ciągu takiej jakby godziny drogi samochodem, do kanionu Sapadere. Na pewno dzisiaj zobaczycie tureckie śniadanie. Pojeździmy może końmi. Dzisiaj bardziej krajobrazowo. Zapraszam. W takim miejscu e, najlepiej przyjechać tu w weekend, no albo jak chce się, żeby miało się troszeczkę więcej miejsca, to może poza weekendem, ale to jest Dimcay i to jest rzeczka, przy której położone są tam wszędzie, wszędzie te restauracyjki. Jeżeli chcecie naprawdę tak lokalnie zjeść, to warto tu przyjechać na śniadanie. Typowo tureckie, no i oczywiście kolację, lunch, jak chcecie. Ja teraz idę jeść, e, zjeść śniadanie. Jest pełno zjeżdżalni, platform takich do skakania, nawet są takie
I know very well.
serca <laughs> do robienia zdjęć na Instagrama, ale siedzi się tutaj e, tak o, podają, jakby po turecku się siedzi, e, więc e, woda blisko. Tak wygląda śniadanie na trzech. <laughs> To jest tak, że no to śniadanie naprawdę jest bardzo, bardzo bogate, więc lepiej nie jeść w hotelu. I tak po takim śniadaniu nie będę wam pokazywał brzucha, ale po prostu, o Jezu, to było po prostu pyszne, przepyszne, ale za dużo. Ale tak w domciu to się je troszeczkę, prawda? A do tego jeszcze taki e, krajobraz Dimcay. Przyjedźcie tutaj na pewno. Fajnie. To wąwóz Sapadere. Tu jest górska rzeka. Fajnie zbudowana kładeczka. <clears throat> Idzie się bez przerwy do góry. Jak chcecie, to możecie tutaj się wykąpać w górskiej wodzie, dwanaście stopni. Ja chyba nie jestem gotowy na to. Tak, Sapadere to wąwóz, w którym woda wydrążyła wszystko. Najlepiej przyjechać tu rano, zanim przyjadą, a, zanim przyjadą jeepy z Rosjanami, ale bardzo często spotyka się też tu Polaków. Na pewno zobaczycie tutaj krystaliczną wodę, którą wam pokażę. I na pewno zobaczycie tutaj piękne wodospady. Trochę się trzeba namęczyć pod górę, ale warto. Dobrze, że jest cień. Klimatyczny i restauracyjka.
Fajne skałki. O kuźwa. Jak zwykle. trzydzieści stopni. Dobrze, że cień. Ale czy tak, czy tak. Gorąco. Może dojdę do końca. Nie udało się. Nie wiem, czy się uda trochę pofilmować, bo pełno ludzi. Kolejka na selfie. Zdjęcie. O. Jakbyście się chcieli wykąpać w zimnej wodzie. osiem stopni, dziewięć. No i doczekałem się swojego miejsca na e, zdjęcie. Pozdrawiam Was z Sapadere z Turcji. E, kolejka do zdjęcia, ale chyba warto. E, po takim intensywnym zwiedzaniu zawsze warto wpaść do takiej lokalnej knajpeczki jak tutaj. Tu szykują właśnie ślub, ale mnie się jeszcze udało zjeść e, tutaj jagnięcinę. <clears throat> Teraz czas, żeby się przejść takimi e, alejkami z oliwkami. Właśnie je zbierają tutaj panie. Teraz jestem w Siedrze. Takie miasto dosyć dobrze zachowane w górach. Ruiny tego miasta Syedra znajdują się na wzgórzu nad wybrzeżem morskim w pobliżu wsi Seki, mniej więcej pomiędzy miastami Alanya i Gazipasa. Te miasto Syedra zostało założone przez Rzymian. Pierwsza wzmianka o takiej osadzie pochodzi mniej więcej z pierwszego, drugiego wieku przed naszą erą. W czasach swojej świetności Syedra była głównym portem i centrum handlowym, które nawet biło swoje własne monety. Miasto składało się z części dolnej, leżącej właśnie na wybrzeżu, tam jak plaża, i z części górnej, w której właśnie teraz ja jestem i którą Wam pokazuję. Niestety po zdobyciu przez Turków seldżuckich w trzynastym wieku Syedra została ograbiona i opuszczona. Ale teraz właśnie zostało założone tutaj muzeum i jeżeli wybieracie się do Sapadere, nie ma problemu, możecie tutaj przyjechać i popatrzeć na przepiękny widok z góry na wybrzeże Rywiery Tureckiej.
Żegnam, bo może uda mi się jeszcze pójść na plażę tutaj w tym regionie Sapadere i Cedry i jeszcze zobaczymy, jak tu wygląda plaża. Takie urocze miejsce, które się nazywa Szalet. O, soczek pomarańczowy, świeżo wyciskany pośród plantacji bananów, pośród o, takich małych kwiateczków, czyli to są draceny, juki. Idę wypić soczek pomarańczowy. Tu też polecam Wam naprawdę spróbować świeżo wyciskane soki z pomarańczy, ponieważ no akurat tutaj w tym regionie nie ma za dużo pomarańczy, są głównie banany. Bardziej za Side, w tych okolicach już do Kemer, tam są uprawy pomarańczy. No i stamtąd też są przywożone, a stąd są tam zawożone banany. Dobra, to wasze zdrówko. Ojej. Tego trzeba przy takim upale. A, naprawdę polecam. Świeże pomarańcze, niedawno zerwane z drzewka. I z tego soczek, ojej. A teraz idę do jaskini krasnoludków. Taką kładką. Oj. O, tak, jaskinia krasnoludków. Obliczony sprzętem. Fajna kładeczka. Góry. I ruszam. Żeby dojechać do jaskini krasnoludków, trzeba wspiąć się jeepami albo też małymi busikami na wysokość dwieście trzydzieści metrów nad poziomem morza. Jak tam już dojedziecie, ukazuje Wam się piękny widok na góry Taurus, zielone. Z reguły są to skały wapienne i te wszystkie jaskinie, które tam powstają na wskutek erozji wody, ponieważ woda drąży tam te skały wapienne, zawierają dwutlenek węgla, stalagmity, stalaktyty, niesamowite formy naciekowe charakteryzuje też różna kolorystyka. I jest czerwieni trochę i żółci, błękitu, zieleni. Jest to jaskinia kresowa. Dlaczego to jest jaskinia krasnoludków? Bo jakby to powiedzieć, legenda głosi, że ludność okoliczna chowała tam dobytek przed poborcami podatkowymi, oczywiście kiedyś. No ale niestety, no, jak sami widzicie, dojście do tej jaskini jest takie, że wybudowano dla turystów specjalny pomost, żeby się tam dostać.
A to plaża, która znajduje się u podnóża Siedry Sapadere, zachód słońca i obiecana jazda konna przy zachodzie słońca. Kończę już ten odcinek. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować kanał, dajcie lajka. Jeżeli chcecie, napiszcie komentarz, czy Wam się podobało, czy też nie. Do zobaczenia następnym razem na szlaku. Cześć!